Trochę takiego przeciętnego sezonu, bo co tu powiedzieć, no.
Ale powiedz, no, y, a, y, podwiało ci coś, czy nie bardzo?
A to, to na pewno.
Normalnie. Ale... Y,
To tu jest taki konkurs, że no widzimy, co się dzieje. Jak troszeczkę jest więcej wiatru pod narty, no to od razu można odlecieć i nie zawsze yy, zawodnik umie to wykorzystać, więc cieszę się, że w miarę mogłem odlecieć, bo yy, belka była już nisko, bo dziesiątka to już taka belka pucharowa trochę.
aha, no właśnie. Mhm. Tak jest. Mhm. No tak.
Więc cieszę się, że te warunki w miarę wykorzystałem. Na pewno skok nie był idealny, ale no cieszę się, bo nerwy na górze były, bo czekałem, czekałem, już chciałem się rozpinać, a tu pomarańczowe nagle trzeba było od razu wchodzić, więc
Ale dobry był. Tak, tak. No.
Wreszcie widać ciebie zadowolonego.
No.
no trudno, żeby nie, no nie wiem, który tam będę, ale no chyba w dziesiątce.
<laughs> Ale chyba już nie, nie myślisz o zakończeniu kariery, co?
Nie wiem, czy w ogóle... Znaczy, no to, to jest...
O Jezu! Też podparł. Też podparł.
Właśnie, a jakie masz plany na lato?
Ale tak... Oj...
Bo wspominałeś, że wylatujesz do Ameryki.
Niestety na tą chwilę wyjazd o, o tyle się opóźnił, że miałem tam pracować w fundacji takiej z dziećmi. Ta fundacja coś tam y, nie wypłaciła kolejnego trenera, zerwała jakieś umowy, więc to nie jest pewny, że tak powiem, pracodawca, więc jechać tylko po to, żeby y, się przejechać, to nie o to chodzi. Miałem nadzieję tam coś sobie dorobić i tak dalej.
Czy od maja wracasz do przygotowań do sezonu?
Więc raczej nie. Chciałbym sobie taką przerwę zrobić. Muszę sobie znaleźć jakąś pracę taką, żeby coś mieć, jakąś odskocznię. Już mam dwadzieścia sześć lat, zaczynam, jest, trzeba myśleć przyszłościowo, no, ze samych skoków nie wyżyję. Yy, chyba, żeby było tak jak teraz cały czas. <laughs> Więc no zobaczymy, na razie rozglądam się za ofertami jakimiś pracy, o, może tak. A,
A ile by ta przerwa twoim zdaniem mogła trwać? Czy byś jeszcze, jakby była ta przerwa, to byś jeszcze chciał wracać do skoku?
a oczywiście, żebym chciał wracać, no bo no od czasu do czasu potrafię skoczyć, no i no dzisiaj było na przykład to widać i chciałbym, oczywiście, żebym chciał, no ale yy, na razie, tak mówię, chcę poszukać jakiejś pracy takiej, żeby coś sobie zarobić, mieć taki coś, że wiem, że mam w razie czego gdzie wrócić, a treningi nie uciekną.
No dzisiaj było to widać. <laughs>
Mogę sobie trenować tak od czasu do czasu, że jestem na tyle wykształtowanym zawodnikiem, że mam pewny tam już zasób taki tej siły mięśniowej, mocy, to już dużo nie, nie osiągnę więcej. To już trzeba tylko właśnie na skoczni pokazywać.
Właśnie, o co chodziło z tym benefisem podczas jednego z konkursów Lotos Cup?
No tam
Bo zrobili to taką miłą niespodziankę.
z Czechami, z kolegami z Czech rozmawiałem, yy, że tak mówię, że no takie skakanie jak teraz to nie bardzo ma sens, no bo to trzeba albo mieć z tego już jakieś tam profity, jeździć po świecie, no albo siedzieć w domu, to nie bardzo, więc powiedziałem, że chyba trzeba będzie powoli kończyć. Że tam zawodnicy podchwycili, no i zrobili taki benefis bardzo ciekawy. <laughs> Powiedziałem, że jeszcze w Mistrzostwach Polski muszę wystartować, no bo to ten, natomiast co potem to zobaczymy, więc, yy,
Myślę, że mam większy talent do
więc yy, taki benefis trochę może przedwczesny, ale tak, takie zapowiedź, że nie wiadomo co to będzie. O.
A masz motywację do skakania?
No skoro tu jeszcze jestem, to oczywiście, że tak, no bo jakbym nie miał, to mnie tu nie było. Wiadomo, raz na większe, raz mniejsze, ale jednak jest ta motywacja. No trenuję cały czas, no codziennie właściwie.
To życzymy, żeby ci mo- tej motywacji nie zabrakło.